siódma trzydzieści, wyszło słońce, jest minus dwa i pół stopnia. Zobaczcie, tu mamy stare panele. One są, nie wiem, czy dobrze widać, ale one są zaszronione i takie drobinki słońca. A tu mamy nowe panele. A tu macie słonko. I ustawię się troszkę pod innym kątem, żeby było lepiej widać. Zobaczcie, panele Bruk-Betu są odszronione. One są takie, mają inny kolor, a panele innych firm wyraźnie są dużo ciemniejsze. Tutaj cały ten, te dziesięć paneli to jest inny string, ale ten inny string to jest też panele Bruk-Betu. I tamta górna, i ta dolna. Tutaj u dołu już widzimy, że nam się to wszystko rozpuszcza. Ta temperatura jest powyżej zera. W górnym Bruk-Becie podobna sytuacja, a pozostałe są powyłączane. No i tutaj też już to wszystko zaczyna działać. Potem pokażę Wam wieczorem, pokażę Wam dzisiaj, jak wyglądały mm, optymizery, jak one pokazały dzisiejszy dzień na poszczególnych tych panelach już i tych, ym, i tamtych z przodu, bo tam na samym początku mam pięć optymalizatorów, które są z, ym, zacieniane, bo widzicie, tam jest dość mocny cień od tego budynku i te y, pięć na samym dole ma optymi-, optymiz-, optymalizatory po to, żebyśmy mogli zobaczyć, jak one zaczynają rano się budzić mimo tego, y, tego wielkiego cienia. Cień jest, ponieważ dzisiaj jest jeszcze zima. Mamy dwudziestego ósmego lutego, dlatego cień jest, ale, ale tutaj widać wyraźną różnicę między tymi, które są Bruk-Betu, które mają odpowiedniej klasy szkło na położone i widać, że to nie jest jakiś taki chwyt marketingowy, ale naprawdę to widać. To widać rano. Być może w produkcji nie ma to żadnego znaczenia, dlatego najważniejsza jest produkcja, a nie mój poranny obraz sytuacji, ale też warto na to uwagę zwrócić. Miłego dnia życzę Państwu. Piękna, słoneczna pogoda. Dzisiaj jest bezchmurne niebo. I aby ten tydzień był lepszy. No, do zobaczenia.